Niedziela, 10 stycznia 2021 roku, po południu. Jedziemy podjąć kolejne kesze.
Tak, jedziemy na keszyki, tradycyjnie w niedzielę.
Zostańcie z nami. Dojechaliśmy do celu pierwszego naszego.
Tak, znajdujemy się przy kościele anglikańskim Holy Trinity Church.
Gdzie jesteśmy?
I nasza skrytka jest ukryta gdzieś tutaj w obrębie 8 metrów. Keszyk został znaleziony, był na magnesie przyczepiony do tablicy. Tam w środku znajduje się ołówek i logbook. Niestety logbook jest mokry, więc wpisuję się na swojej karteczce. I przy wpisywaniu kesza zaznaczę, że jest logbook mokry. Wtedy właściciel powinien przyjść i go wymienić.
I znowu jesteśmy na Douglas, tak jak byliśmy tydzień temu. Odnaleźliśmy pub, mieliśmy policzyć, ile jest czerwonych gwiazdek. Mieliśmy z tym trochę problemu, gdyż...
Wpisywaliśmy cały czas cyfry, a to trzeba słownie napisać.
Ale tego nie było w opisie, więc mieliśmy wątpliwości, czy coś z naszą rachubą jest nie tak, czy...
Nie było. Ale się udało.
Ale się udało. No i szukając keszy, trafiliśmy do takiego kościoła. Zaraz wchodzimy tam do środka. Jest to kościół Wcielenia rzymskokatolicki. I wracamy do domku. Dwa kesze znalezione. Będziemy mieli też co robić w następnych tygodniach, gdyż kolejne czekają.
Jak będzie dalej lockdown do 5 kilometrów, to nam się kesze skończą.
Miejmy nadzieję, że nie.